Tak.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Na intencję nawrócenia księdza Bielskiego, księdza Szymczaka, moich braci salezjanów do wiary, którą wierzył, wyznawał, bronił świętej katolickiej wiary i do kultu, który składał nasz ojciec i założyciel święty Jan Bosko, mszy świętej w rycie rzymskim, odwrócenie się od posoborowych guseł, soborowych, posoborowych guseł, tych kapłanów, wszystkich moich braci salezjanów. Na ich intencje. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Maria Auxilium Christianorum, Mario, pogromicielko wszelkich herezji, święty Janie Bosko, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ora pro nobis. Módl się za nami. Módl się za nami. Amen.
Do czcigodnych wiernych Bogu niech będą dzięki. Deo gratias za dzisiejsze nasze stawanie jako oskarżycieli posiłkowych przeciwko księdzu Jackowi Bielskiemu za wydarzenia z 27, ostrożnie, bo panią pan wejdzie, z 27 sierpnia 2020 roku, zaledwie kilka dni po przyjściu księdza Bielskiego, przyszedł 22 sierpnia na Wroniecką, a potem 29 listopada i 30 listopada tegoż samego roku wydarzeń, w których dwukrotnie 27 w czwartek, potem 30 w poniedziałek ksiądz Bielski dopuścił się gazowania czcigodnych wiernym. W pierwszym przypadku rozpylenia gazu w kaplicy, w której Wroniecka 9/23, w pomieszczeniu, w którym mieszkałem, sprawowałem Najświętszą Ofiarę gazu, żeby nas z tego pomieszczenia wszystkich albo uszkodzić, albo wyrzucić. Potem w niedzielę 29 listopada, kiedy wytrącał pani z ręki kamerę, żeby nie nagrywała pani, pana Jacka ciągnął za szalik <clears throat> w kierunku schodów dla zrzucenia z tytułu Z tytułu pana bycia na mszy i słuchania nabożnie mszy, którą sprawowałem wtedy, już był czas wypominek po mszy świętej. No i wreszcie poniedziałek, gdzie po wieczornym, dzień wcześniej zaklejeniu mi zamka, ze względu na który nie mogłem się dostać do swojego pokoju, do swojej celi, weszliśmy do kościoła, gdzie jeszcze się nie rozpoczęła nowa msza i odmawialiśmy różaniec, żeby otwarły się drzwi, tak oględnie mówiąc, skoro Salezjanie, ksiądz Bielski nie dopuścił, aby ślusarz wszedł do góry i otwarł mi drzwi. No i potem po tej naszej modlitwie, wylegitymowani przez policję, która została wezwana, radziliśmy między sobą, jak się dostać do pomieszczenia, żeby mógł odprawić mszę świętą. Ksiądz Bielski w towarzystwie księdza Szymczaka szedł po odprawieniu nowej mszyczki. Ksiądz Szymczak zamaskowany, ksiądz Bielski nie. Chciałem dopytać, przedstawiając, że proszę się nas nie bać, my tylko katolicy, chciałem zapytać. I na to wydarzenie ksiądz Szymczak mnie chwycił za poły kurtki, powalił na ziemię. Ksiądz Bielski w tym czasie wyciągnął gaz. Najpierw swoim zwyczajem zawsze w kamerę, czyli czcigodnego pana, żeby się nie dokumentowało, potem w czcigodnych wiernych także we mnie, bez żadnego powodu. Na koniec konkludował do księdza Szymczaka: dobrze, dobrze nam poszło. Więc prywatny akt oskarżenia, sprawa mogła być dzisiaj zakończona z tytułu wezwania pana adwokata, że potrzebuje, czyli obrońcy księdza Bielskiego, potrzebuje czas do mowy końcowej, przełożona na 24 października, która tam jest godzina bodaj 9, mowy końcowej, wydanie wyroku. Co do spostrzeżenia z tej rozprawy, no do spostrzeżenia, że my wiedzieliśmy, udając się na tą rozprawę, że gdy główna dzisiejsza cel rozprawy jest przesłuchanie w charakterze świadka księdza Arkadiusza Szymczaka, który został wezwany w charakterze świadka przez sąd. Sąd odebrał zwrotkę bez możliwości stwierdzenia, czy ksiądz Szymczak odebrał tą korespondencję, czy nie. Nie odebrał, na rozprawę się nie stawił. Sąd nie zrobił z tego żadnej sprawy, wręcz podjął postanowienie, że nie potrzebuje przesłuchiwać księdza Szymczaka, rozprawę przewód dowodowy zamyka, mimo że do samego przesłania księdza Szymczaka nie miał nic przeciwko, wręcz chciał, żeby, ponieważ był uczestnikiem zdarzenia właśnie z 30 listopada, czyli gazowania przez księdza Bielskiego, który gazował w obecności księdza Szymczaka, żeby tu właśnie na tę okoliczność był przesłuchany ksiądz Szymczak, wnioskował też pan mecenas Skiba. Także mamy wyraźnie, wyraźnie do zobaczenia, że jakoś tak się zadziało, żeby księdza Szymczaka nie tknąć. Czy to sprawiła tylko dopust Boży, czy jaka ręka ludzka w tym dopuście Bożym maczała rękę, ja tego nie rozwiążę, natomiast zawsze zostaje właśnie, że proszę zobaczyć jako wierni, jako katolicy, żebyście widzieli posoborowa struktura, jak to jest. Jak ja wypowiadam te słowa, że ręka rękę myje, ręka rękę kryje. Przecież nie jest możliwe, ksiądz Bielski w domu nie działał jako współbrat, który działa poza wiedzą, zgodą przełożonego innych współbraci. I to tego domowego, jeszcze do tego inspektora. Ksiądz Szymczak nie pojawia się na żadnej rozprawie. Dzisiaj ksiądz Bielski mówi, że jest niekompetentny, żeby powiedzieć, dlaczego ksiądz Szymczak nie jest, a jednocześnie pani sędzina później taki podaje postanowienie, że kończy rozprawę bez przesłuchania księdza Szymczaka. Także że wyraźnie mamy do pokazania, do zobaczenia, bo to widzimy, że Salezjanie lubią ten mrok ciemności, sąd też, że diabeł tutaj działa na ten sposób, żeby ci właściwie główni sprawcy pozostawali w cieniu. No więc nam to powinno mówić, struktura posoborowa jest strukturą diabelską. Diabelską. Tu nie chodzi o niedoskonałość ludzi, o błędy ludzi, o jakieś słabości ludzi, tylko o pewnego rodzaju metodę, modus operandi, sposób działania. To, co masz wiedzieć, będzie ci powiedziane, ale to, co nie wiesz, nie licz, że ci będzie powiedziane. No bo diabeł boi się jawności, dlatego że w mętnej wodzie, jak to tam jest powiedziane, i ksiądz i Bielski, i Szymczak jest częścią tylko tego układu. Właściwie można powiedzieć, pierwsi członkowie katolików oszukanych przez posoborowie, soborowie, posoborowie, tylko że oni się na to kłamstwo godzą. Co sprawia, że to nie jest tylko, że oni są oszukiwani, tylko sami siebie okłamują co do fałszywej religii, którą wierzą, kultu fałszywego, który sprawują, doktryny, która nie ma najmniejszej wartości zbawczej. No i mogliśmy to widzieć po księdzu Bielskim dzisiaj, jak te filmy obejrzeliśmy, Proszę zwrócić uwagę, w sali, która wyraźnie nosi konotacje znaków masońskich, sąd puszczał długą część filmu, w którym z kościoła szła transmisja i różaniec po łacinie. Pan mecenas Skiba wtedy się udawał do toalety, a ksiądz Bielski mimo wszystko tych tam modlitw naszych słuchał. Ja wtedy wyciągnąłem różaniec i też łączyłem się z tą modlitwą, bo przecież ten różaniec w sądzie nie był jakimś przypadkiem. Pan Bóg tak daje, bo chce zbawiać i mnie, i ciebie, i panią sędzinę, i tą panią stenotypistkę, która tak szybko, sprawnie tam pisała dziś wszystko na maszynie. Także za te znaki należy Panu Bogu dziękować. Natomiast należy też widzieć, że póki co u księdza Bielskiego coraz bardziej postępuje proces zatwardzania serca, oszukiwania serca, diabelski proces zwodzenia siebie, upadku w grzech, który już nieraz formułowałem, że prawdopodobnie stan jego duszy jest taki, że gdyby dzisiaj umarł, pójdzie do piekła. Dlatego, że tych czynów, których się dopuścił wobec Najświętszego Sakramentu, wobec kapłana, wobec was, wobec nas i to zarówno tego, że to jest przed, czyli przygotowywanie złych czynów, wykonanie ich i potem zamazywanie śladów, przypisywanie, odwracanie kota ogonem, że ten, który był ich prowodyrem, jest ich ofiarą. No, przestawianie z siebie, robienie z siebie ze sprawcy ofiarę. Czy to wyraźnie ma znamiona diabelskie? No, patrzeć na księdza Bielskiego, ktoś by z was by się takiego wyspowiadał, a dzieci posłał na jakąś, do szkoły by tam posłał, żeby tam uczył, no to należy Bogu dziękować, że to widzicie, tak? I to nie jest jedna osoba, dlatego że jeszcze raz, on, jeżeli taki jest salezjanin, ma obowiązek tutaj być, drugi współbrat, przełożony, zobaczyć i upomnieć współbrata. Oni nigdy upomnieć współbrata, oni nigdy nie byli zainteresowani, żeby to widzieć, dlatego że no, nie chcą tej prawdy znać. Po co nie chcą tej prawdy znać? To na pewien sposób jest prawda o każdym z nich. Nie znalazł się w tej sytuacji, ale w jakiś sposób, no pewnie, że ksiądz Bielski ma znamiona wybitności w znaczeniu zwykły bandzior po prostu, wybitny bandzior, tak, w przebraniu salezjańskim. No cóż więcej mówić, no modlić się za księdza Bielskiego, proszę za księdza Szymczaka, przed Bożymi sądami staną tam, jak film im się wszystko wyświetli, tam już Szymczak nie jest, że nie odbierze zwrotki, tylko będzie postawiony i co ważne, będzie odpowiadał nie tylko za czyny, które popełnił, ale konsekwencje ich do końca świata. Czyli jeżeli Bielski się nie nawróci, a nie nawróci się dlatego, że ma poczucie, że jest kryty przez Szymczaka, a Szymczak nie kryje go, tylko kryje własną skórę, jakby trzeba to Bielskiego, że tak powiem, poświęcą, dlatego tu jest sam.
To także odpowie Szymczak za zdeprawowanie, że jako przełożony nie dba o duszę swojego współbrata. Nam jest dziękować, że wy do tej wiary należycie jeszcze, co tam reprezentuje ten Bielski, do tego kościoła posoborowego? Pod tego tam Bergoglia podlegacie? No, aż wstyd, że mieliśmy z tym cośkolwiek do czynienia. Gnój, szambo, mafia salezjańska z księdzem Bielskim jako bandziorem, przedstawicielem tejże mafii i dzisiaj ma jako swojego protagonistę, trzeba to odważnie mówić, swego inspektora Bartłomieja Polańskiego we Wrocławiu. On też za to odpowiada, bo ktoś z Salezjanów ma obowiązek tu być i widzieć, jak w prawdzie rzeczy wyglądały. A nie stanowisko pani sędziny, to jest wasza wersja, to jest inna wersja. Jeżeli jest film, jest puszczony, oczywiście, że kamera gdzieś stoi i tak dalej, to jest opowieść o zdarzeniu i te zdarzenia miały miejsce, tak? Gazowanie miało miejsce. Mówienie, że tu nie ma żadnej mszy, to ten pan nie jest księdzem, miało miejsce. Pod okiem Szymczaka prawdopodobnie to słyszał. O godzinie 6 rano. Skoro Bielski nie mógł spać, to Szymczak prawdopodobnie też nie. Jeszcze dopytuj, dlaczego, skoro to było takie traumatyczne wydarzenie dla Bielskiego przez tyle czasu, dlaczego nie poprosił o zmianę? Dlaczego go przełożeni w tym domu trzymali? Także no, jako ten, którego Salezjanie wyrzucili ze swoich szeregów, się cieszę, że widzicie, w jakim, nie wiem, jakie to jest, ale w jakiej po prostu szambie byłem, jako największą łaskę, to co mówię, poczytuję, że mnie do Salezjanów przyjęli, ale jednocześnie jako największą łaskę poczytuję, że w momencie, w którym rzeczy zacząłem mówić, bo widziałem i tak dalej, że mnie tam od nich wyrzucili, bo to jest naprawdę, to jest siedlisko żmii, to jest siedlisko takich ludzi, bo to nie jest kwestia słabości, o tak niskiej kategorii moralnej, że nie wiem jak, no Pan Bóg się do nich nie przyzna, jak się nie nawrócą, Pan Bóg nie ma jak się do takich ludzi przyznać. To są nikczemnicy, nikczemnicy. I niemoralność pani sędziny, czy tam mecenasa Skiby jest niczym wobec niemoralności Salezjanów, którzy proszę zobaczyć, ten się tam od tych sercanów będzie użalał w telewizji, w tej podkoszulce polo sercani, że się nie może do brata dostać. Bo on by chciał tego chłopaka zobaczyć. Ciekawe, na jaki sposób by chciał chłopaka zobaczyć. Dawny ksiądz egzorcysta i przełożony będzie gadał, że to jest chłopak, że chce chłopaka zobaczyć. A tu ksiądz Bielski to niemoralnie, to niemoralnie, za każdym razem.
I żaden przełożony nie przyjdzie, żeby go zobaczyć i mu powiedzieć słowa, które dla księdza Bielskiego w serce miałyby moc, bo dlatego, że on jak sobie nas zakwalifikował, że my jesteśmy inna religia, działa z nienawiści religijnej, on od nas żadnych słów nie przyjmie. Ale gdyby na niego patrzył ksiądz jeden, drugi, Pizoń, Polański, Szymczak, to jest jakaś możliwość, że coś do niego by docierało. Własna matka, ojciec, nikt się nie pojawi. Nikt się nie pojawi. Ręka rękę myje, ręka rękę kryje. Niegodziwiec Bielski, modlić się o jego nawrócenie, a nam, kto w łasce jest, to w łasce trwać, kto miał nieszczęście od łaski Bożej, uświęcającej odpaść niż przez żal, przez spowiedź, jak najszybciej wraca. Bierzcie przestrogę z tych łotrów, że święcenia nie chronią przed tym, jak człowiek wejdzie przez grzech, wejdzie na tę drogę, staje się po prostu no łajnem, łajnem. Nie dość, że wygląda jak Bielski księdza przypomina. No cuchnie, po prostu cuchnie. Co nie znaczy, że jakby nie przyszedł, jakby się nie nawrócił, przyszedł do spowiedzi, no to co, będzie żałował ksiądz, że zgrzeszy i powie, co ma, czego ci nie wolno robić, za to trzeba przeprosić. No, daj Boże, że jak wróci kiedyś do mszy świętej w rycie rzymskim, to przyjdzie, to te wszystkie swoje winy odpokutuje, bo na jaki sposób odpokutuje? Gadanie? Jemu grozi samobójstwo, jak przejrzy na oczy, co on robi. Albo zabójstwo. Modlić się za biedaka. Niech Bóg czcigodnym, wiernym błogosławi. A jeszcze ostatnia rzecz, no proszę zwrócić uwagę, jak się dzieje. Tak? Wydarzenia miały miejsce 2020 rok, już dat nie wymieniam. Sierpień, listopad. Mijają 4 lata. Jak się wydarzenia działy, miały dla nas znaczenie nie do pomyślenia, to się tam w pamięci wyryje i tak dalej. Mija czas, proszę bardzo, chociaż przez upływ czasu. Jedni państwo się eliminują jako oskarżyciele posiłkowi, bo coś tam raz nie przyszli, zostali skasowani. Inni nie przyjadą, inni nie przyjadą. Panią spotkało nieszczęście, że nie była na jednej rozprawie, usprawiedliwiała się na sposób sobie właściwy. Sąd tych usprawiedliwień nie przyjął. Z oskarżycieli prywatnych ile nas zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a było nas 9 czy 10 osób. Także to jest też dla nas nauka, jak w miarę czasu odstępujemy od pewnej mocy, tutaj w tym przypadku nacisku na księdza Bielskiego. Ta nasza obecność, akt oskarżenia nie jest, żeby księdzu Bielskiemu się stała krzywda, Tylko żeby się w ramach procesu sądowego zrewidował, zestawił z prawdą. Widać póki co nic ten czas, widocznych efektów nie ma. Tym bardziej nam dzisiaj piątek suchych dni, jutro sobota, podejmować modlitwę poz jałmużnę na intencje swojej biednej duszy, ale też biednych biedaków salezjanów, biedaków salezjanów. Mój Panie Boże, wśród kogo ja żyłem? Panie Boże, wśród kogo ja żyłem? Co za kanalie, co za kanalie, co za mali, podli ludzie. I to już młodsi ode mnie, Bielski. I kryci jak przestępca w mafii. Mafia salezjańska. Poznańska mafia salezjańska Wroniecka 9, kryta przez polańskiego inspektora z Wrocławia, wcześniej było przez Pizonia. Straszne rzeczy. Kyrie eleison. Amen.
Powiedział, że grozi mu samobójstwo, a nawet zabójstwo, co znaczy grozi.
No zabójstwo, jeżeli się potrafi kierować nienawiścią, jak mnie nienawidzi, to da pan gwarant, że innego nie zabije? Jak się ze złości? Pana dajmy na to. Co mu tam diabeł podpowie, a nie przyjeżdżał do pana pod dom? A do pani nie przyjeżdżał pod dom? Sam przyjeżdżał czy z kim? Po co przyjeżdżał? To wszystko w nim jest. To jest człowiek, który działa pod wpływem nienawiści, pod wpływem diabła. Jeżeli będzie mu groziło, dajmy na to wyrok jakiś skazujący i tak dalej, będzie się chciał mścić. Łącznie z tym, że jest gotowy zabić i później siebie unicestwić. To mu diabeł będzie podpowiadał. Co mu będzie podpowiadał? Triumf diabła. No on jest w rękach diabła. I Salezjanie za to odpowiadają. Nikczemnicy spowiadają ludzi. Wiedzą, jak jest dusza człowieka. Ten człowiek przyjdzie do domu i co? Nażre się z nowej mszy chlebem? Pomoże mu on coś? Amen.